Już w domu pachną pierniczki, choinka stoi wielka, wysoka. Wszyscy razem w radosnym kręgu przygotowujemy świąteczny wieniec. Mama w kuchni ciasta piecze, wszystko pięknie pachnie, serce cieszy. Tata wiesza ozdoby na drzewku, w domu radość. Już w domu pachną pierniczki, choinka stoi wielka, wysoka. Wszyscy razem w radosnym kręgu przygotowujemy świąteczny wieniec. Światełka migoczą na choince, zimowy wiatr śpiewa kołysankę. Przygotowania idą pełną parą. Już w domu pachną pierniczki, choinka stoi wielka, wysoka. Wszyscy razem w radosnym kręgu przygotowujemy świąteczny wieniec. Późnym wieczorem zapalimy świece, siądziemy wszyscy razem w cieple, zaśpiewamy piosenek kilka i na Wigilię czas przyjdzie. Już w domu pachną pierniczki, choinka stoi wielka, wysoka. Wszyscy razem w radosnym kręgu przygotowujemy świąteczny wieniec. Już w domu pachną pierniczki, choinka stoi wielka, wysoka. Wszyscy razem w radosnym kręgu przygotowujemy świąteczny wieniec.